Dzień dobry, tu ja mówię. Proszę Państwa, no żeby mieć jakąkolwiek podstawę do tego, by ciągnąć tak dobrą, optymistyczną passę, ale i też pasję, to trzeba najpierw ją umieć zdefiniować, umieć ją wskazać. Czy rzeczywiście jest tak, że możemy mówić o szczurach uciekających z tonącego okrętu? Czy to nie jest aby przesada, czy to nie jest życzenie, czy to nie jest myślenie życzeniowe, zaklinanie rzeczywistości i wróżenie z fusów? Uważam, że nie. A nawet gdyby troszkę tak było, to należy się trzymać jedynie słusznej postawy. I Państwo może się dziwić temu, że oto Kurka najpierw coś gadał o tym, że żyć mu się nie chce prawie i że ciężko się odnaleźć w tej rzeczywistości, jaką nam zbudowano na siłę, ale i nagle stał się optymistą i człowiekiem, który widzi same pozytywy i same dobre symptomy zmierzające w jednym kierunku, że stan pandemiczny powoli tonie. Proszę Państwa, taka podstawa jest. Jest nią wiedza, jest nią również intuicja związana z tym, w jaki sposób zachowują się politycy. Dla mnie to nie jest przypadek, że po wielu miesiącach te wszystkie gwiazdy pandemiczne, jak Dworczyk czy Niedzielski, nagle się w cudzysłowie rozchorowały i zniknęły przed jedną z ważniejszych konferencji, jaka w tym tygodniu będzie miała miejsce, bo to już nie jest żadna tajemnica. Jutro albo pojutrze zostaną wprowadzone następne bzdurne obostrzenia, łącznie z jakimiś lockdownami, z tego co przekazują media w schemacie, jak się dowiedział nasz rozmówca od anonimowego rozmówcy polityka. I nagle mamy chorobę dyplomatyczną, tak to się w polityce nazywa, w wykonaniu samego Dworczyka. Naturalnie nie twierdzę, że on tam nie ma jakiegoś pozytywnego testu, chociaż w jego przypadku załatwić taki wynik to nie jest żaden problem. Ale gdyby nawet był taki test, a sytuacja polityczna wymagałaby tego, że Dworczyk, na przykład jego kariera zależałaby od tego, czy się pokaże na jakiejś konferencji, czy wykona jakąś czynność polityczną, to proszę mi wierzyć, proszę Państwa, że Dworczyk o żadnym COVID-zie publicznie by nie mówił, tylko po prostu by drapał się pazurami i wgryzał zębami w swoją ścieżkę kariery i przechodził przez kolejne szczebelki. On to ogłosił publicznie, co mógł przemilczeć, co mógł rozegrać na tysiąc innych sposobów, ale rozegrał to tak, jak rozegrał.
Jeszcze ciekawsze jest zachowanie Niedzielskiego, który natychmiast się odizolował. Proszę Państwa, no przecież on mógł <laughs> zrobić test. Ten test, jak to niektórzy nazywają, papaja test, i sprawdzić, czy jest pozytywny, negatywny, średni, czy jak mu tam to wypadnie. Natomiast nie, no Niedzielski się odizolował i tutaj w tym słowie też nie ma przypadku, że się odizolował. Ja na jego miejscu odizolowałbym się jeszcze bardziej, bo to, jakie recenzje obaj panowie zbierają w ostatnim czasie, a w przypadku Dworczyka jeszcze trzeba dodać, że wali się program szczepień i o tym już wprost mówi się w wielu mediach, no oczywiście z wyjątkiem tych mediów narodowych kurzych. Tak przy okazji, mnie proszę nie mylić z kurą, bo mój ten głupi dosyć pseudonim Matka Kurka to jest antonim od ojca Rydzyka, mówiłem o tym wielokrotnie, to się trochę pozmieniało, bo już jak miał wskazać jakichś wielkich swoich wrogów, to na pewno Tadeusz Rydzyk nie byłby nawet w pierwszej dziesiątce, a nie wiem czy w pierwszej setce. Wracając do wątku, mówiąc o kurzej telewizji, mówiłem oczywiście o telewizji Kurskiego. Mówi się o załamaniu programu szczepień. Jeżeli chodzi o wprowadzanie obostrzeń, no to tego na swoje barki już nie chce nikt brać. Morawiecki od dawna ucieka, wysyła właśnie albo Niedzielskiego, albo Dworczyka, albo Andrusiewicza. No ten to jest naprawdę mój pupil. Jezus, no same nazwiska, jak sobie przypomnę, to od razu wstaje mi obraz tego byłego dziennikarza Gazety Wyborczej, rzecznika ZUS i rzecznika Ministerstwa Zdrowia. I już mi wystarczy. No, tak czy inaczej, proszę Państwa, nie ma chętnego szczura, żeby wejść na pokład i przejąć mostek kapitański, bo ten okręt pandemiczny nabiera wody. Może jeszcze nie tonie, może jeszcze jest w jakimś przechyle, ale to już wygląda coraz gorzej. To, jakie opinie zebrali i Niedzielski, zbierają Niedzielski i Dworczyk w internecie, proszę Państwa, to zostaje w psychice, to robi wrażenie. Znów powołuję się na to, abyście Państwo po prostu mi zaufali, bo akurat o tym mogę coś powiedzieć. Byłem gnojony od 2013 roku przy tych wszystkich pojedynkach publicznych z Owsiakiem. Teraz jestem gnojony za pandemię. I to przecież jest tak, że to nie spływa po człowieku od początku do końca, chociaż w moim przypadku to jest naprawdę gruba skóra, można powiedzieć, że nawet pancerz, ale zostaje to na przykład na członkach rodziny, gdzie żyjemy w jednej globalnej wiosce. Wiadomo, że komentarze w internecie jakieś, zwłaszcza jakieś afery, zadymy większe, to natychmiast się przekłada na życie rodzinne i to, żebyście Państwo mnie dobrze zrozumieli, akurat nie miałem z tym żadnych problemów, no ale ciężko powiedzieć, aby członkowie mojej rodziny Zwłaszcza, że to są dwie panie, jakoś szczególnie fantastycznie się czuły z powodu tego, co się wokół mnie dzieje. I dokładnie tak to funkcjonuje w przypadku wszystkich innych osób publicznych. I proszę Państwa, znów, żebyśmy się dobrze zrozumieli. Ja nie mam najmniejszych wyrzutów sumienia, że po tych ludziach, mówiąc kolokwialnie, jadą z góry na dół Polacy, bo oni na to w pełni zasłużyli. Oni na to w pełni zasłużyli, tym bardziej, że tu nie ma żadnych sentymentów. Tu zasada jest prosta, wojenna. Albo my ich, albo oni nas. To bardzo dobrze, że oni czują tą presję. To bardzo dobrze, że wiąże się to z ich sytuacją i zawodową, również rodzinną. Przypomnę, proszę Państwa, że to nie kto inni, tylko właśnie ci zagończycy z Andrusiewiczem na czele, nas krytykujących całą tą inżynierię społeczną, no, mieszali z błotem równo i zarzucali nam wszelkiego rodzaju podłości, łącznie z ludobójstwem, czy doprowadzaniem do sytuacji krytycznej w służbie zdrowia, albo niedbanie o naszych dziadków, rodziców i znamy przecież cały ten pakiet bzdur, którymi się okładało wszystkich wątpiących w świętą szmatkę czy w święty obrządek DDM. W ogóle, proszę Państwa, najmniejszych wyrzutów sumienia nie mam, że jadę po tych typach i bardzo mocno zachęcam innych, aby robili to samo. Bo jeszcze raz powtórzę, to jest wojna, żeby zacytować klasyczki. To jest wojna. Jeśli my nie pokonamy ich, to oni pokonają nas. I to ma sens. Ta presja, znów odwołam się do klasyki, ta presja ma sens. To działa, proszę Państwa. To działa i zupełnie inaczej wygląda pozycja niegdysiejszych bohaterów z podkrążonymi oczami, a dzisiejszych szczurów uciekających z pokładu tonącego, pandemicznego okrętu. Także nie zmieniajmy kursu. Jedźmy, jak mówi młodzież, jedźmy po nich ile się da, jedźmy po bandzie. Bez żadnych sentymentów, bez żadnej autocenzury, ale z pełną mocą, bo inaczej najzwyczajniej w świecie się nie da. I jak zwykle nie zapominamy, nie wierzymy nikomu, nie wierzymy w nic, a już na pewno nie szczurom uciekającym z tonącego okrętu, czy Niedzielskiemu, Dworczykowi, całej tej ekipie. Patrzymy na fakty, które zaczynają być naprawdę optymistyczne i układają się w jakąś racjonalną, optymistyczną całość, a nie taką wydumaną właśnie z kręgu zaklęć magicznych i myślenia życzeniowego.
No i z tego można wyciągnąć jeden wniosek. To walenie głową w mur, które część z Państwa i moja nieskromna osoba przez prawie rok uprawialiśmy, zaczyna ten mur powoli kruszyć. To przynosi efekty. I najważniejsze w tym wszystkim jest to, żeby się znów, nie daj Boże, nie podłamać, nie, zwłaszcza po tych komunikatach, których na nas czekają. Najzwyczajniej w świecie to zlać. Nie przejmować się tym, co przerabialiśmy już wielokrotnie, ale robić swoje i to robić z uśmiechem na twarzy, aby nie dać poznać, że cokolwiek robi na nas wrażenie, co jest wyprodukowane ze strony no, tak małych i tak śmiesznych ludzi jak Niedzielski czy Dworczyk. Trzymajmy się, proszę Państwa, tego, co działa. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę.